O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz brał, bój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam. Jednemu w Trójcy Władcy ziemi, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Syn Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo godzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Intencja za papieża Franciszka. Od dnia wyboru na stolicę Piotrową papież Franciszek pokazuje nam, jak ważna jest w jego życiu obecność Maryi. Już podczas pierwszego spotkania z wiernymi na placu Świętego Piotra zapowiedział, że następnego dnia uda się do Bazyliki Matki Bożej Większej w celu zawierzenia jej całego Kościoła. I tak się stało. W niespełna dwanaście godzin po wyborze Franciszek pokornie, jak każdy pielgrzym, trwał w ciszy modlitewnej przed ikoną Matki Bożej Salus Populi Romani. W to samo miejsce wraca on w najważniejszych momentach pontyfikatu, a do takich należy niewątpliwie zawierzenie każdej pielgrzymki papieskiej i podziękowanie za nią.
Obok tej rzymskiej ikony Maryi Ojciec Święty szczególną czcią oddarza, obdarza Matkę Bożą z Fatimy. Już podczas pierwszego spotkania na Anioł Pański wspominał swoje spotkanie z fatimską Panią w Buenos Aires w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Podczas wieczornego czuwania, ukazując wiernym przykład Maryi jako niewiasty prawdziwie wierzącej, podkreślił, że ona zawsze prowadzi do Jezusa. Zapewniał, że w sytuacji poplątanego życia Maryja będzie trzymała nas za rękę i poprowadzi w objęcia miłosiernego Ojca. A gdy przyjdą trudy i wątpliwości, Maryja będzie towarzyszyła nam w drodze, abyśmy podążali do przodu w naszej pielgrzymce duchowej. Papież Franciszek w imieniu wszystkich wypowiedział takie słowa wobec Maryi z Fatimy. Błogosławiona Dziewico, jesteśmy pewni, że każdy z nas jest cenny w Twoich oczach i że nie obce Ci jest to wszystko, co gości w naszych sercach. Strzeż naszego życia w Twoich ramionach. Pobłogosław i umocnij każde pragnienie dobra. Rozbudzaj i ożywiaj wiarę. Podtrzymuj i oświecaj nadzieję. Wzbudzaj i ożywiaj miłość. Prowadź nas drogą świętości. Naucz nas Twojej własnej miłości do wykluczonych, cierpiących, zagubionych. Gromadź pod Twoją opieką i przekaż Twojemu umiłowanemu Synowi, naszemu Panu. Niepokalana Matko, chcemy podziękować Ci dziś szczególnie za dar papieża Franciszka, prosząc jednocześnie o Twoją macierzyńską opiekę nad nim i nad jego posługą, aby dzięki Twemu wstawiennictwu uobecniło się w Kościele całe piękno Chrystusowej Ewangelii.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem Z takich prawo stąpi czas, co dla zmysłu niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, byśmy w duchu i prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Chwalcie łąki umajone, góry doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięczny strumyk i mruczenie, ptaszę ta słodkim kwilenie. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.